Chór Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego liczy sobie już sto lat. W latach siedemdziesiątych do lat końca, prawie lat końca dziewięćdziesiątych chórem dyrygował pan profesor Kazimierz Górski. To właśnie za jego e, e, dyrygentury rozpoczęły się wspaniałe wyjazdy chóru, koncerty, udział w konkursach, festiwalach. E, świetnie przejął chór po panu profesorze Kazimierzu Górskim pan profesor Grzegorz Pecka, który prowadzi chór już od dwudziestu, jeśli się nie mylę, czterech, pięciu lat. I również wspaniale realizuje tą misję chóru, jakie są koncerty, udział w festiwalach, konkursach. Członkami chóru są studenci naszego uniwersytetu, często są to również absolwenci.
Swoją przygodę z chórem zaczęłam właśnie już na pierwszym roku studiów.
Najpierw wiedziałam, że chcę śpiewać w chórze K U L, a dopiero później podjęłam studia na tym uniwersytecie.
Radości ze wspólnego muzykowania. Oprócz oczywiście całego repertuaru, który miałam przyjemność pochłonąć i go się nauczyć, to właśnie ta radość muzykowania wspólnego z kolegami i z koleżankami dała ogromną radość i tego mnie przede wszystkim nauczyła.
Tworzyć piękne dzieła, tworzyć sztukę. I rzeczywiście mogę powiedzieć, że chór K U L-u tworzy tak zwaną kulturę wysoką.
W połączeniu ze wspaniałą atmosferą, a także mając okazję pozwiedzać kawał świata.
Koncertował do tej pory w wielu wspaniałych świątyniach, w Filharmonii w Kolonii, w Operze w Sydney, w Teatrze Narodowym w Korei, a za kilka dni będziemy koncertować, śpiewając wspaniałą sym-, drugą symfonię Gustawa Mahlera w Filharmonii Narodowej w Tel Awiwie.
Niedawno wróciliśmy z Münster, gdzie wykonywaliśmy drugą symfonię Mahlera wraz z orkiestrą z Niemiec oraz z Izraela.
Poznawania wielkich form muzycznych, co oczywiście nie każdy ma taką możliwość, a my dzięki chórowi tego doświadczamy.
Wyjeżdżaliśmy niemal do wszystkich krajów europejskich, koncertowaliśmy w Ameryce Południowej, w Australii, w Azji. Nagrody, jakie zespół otrzymuje, właśnie z okazji w ubiegłym roku obchodziliśmy, rozpoczęliśmy jubileusz stulecia chóru. Chór otrzymał niezwykle prestiżowe nagrody, między innymi od ministra kultury.
Że moja przygoda z chórem nadal trwa, ponieważ po zakończeniu studiów, po kilku latach spotkało mnie to szczęście i zostałam pracownikiem, czyli korepetytorem chóru i w dalszym ciągu w tym chórze jestem, z chórzystami pracuję i cały czas czynnie śpiewam.
Chór oczywiście łączy ludzi. Wyszło około czterdziestu małżeństw. No i sobie żartowaliśmy poniekąd, że w zasadzie z takich małżeństw można by było stworzyć dobry chór mieszany.